Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Drift, a to jest kanał jak na moim kanale. Dzisiaj akurat jest 12 grudnia. A wiecie, co to dobrze oznacza? Kolejna budowla do naszej kolekcji. I dzisiaj będziemy budowali, uwaga, uwaga, barszcz z uszkami. Tak wygląda barszcz z uszkami, z miską taką. Miska do... To bardziej wygląda jak garnek, nie miska. Ale cóż. Mi się wydaje, że może być. I to był akurat koniec drugiego rzędu. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. I cóż, mam nadzieję, że się widzimy jutro. Do usłyszenia. Trzymajcie się, no i cześć.